Witam wszystkich. Zobaczymy, co u moich milusińskich słychać przed końcem roku. Dzisiaj u mnie plus 9 stopni, więc niech się wietrzy. <laughs> Ostatni dzień roku. Zobaczcie, jak się fajnie światło odbija od słoneczka. Akurat na idealną wysokość, czyli doświetla wszystko. Chociaż to jest takie światło, że żadne światło. <laughs> Przyjechałem zobaczyć po raz ostatni w tym roku moje roślinki na zimowni. Co i jak tu u nich słychać. I daktyl, widzę, ma dość. Dobra, nic. Kordelinka jest, jest. Trzy kordeliny są w ogóle. Mnóstwo kordelin. Wszystko jest i oczywiście wszystko jest. Dobra. No to nieźle. Koniec wietrzenia. Pomimo, że na dworze jest chyba z 10 stopni. Tak naprawdę teraz włączyłem chłodzenie. Taką funkcję w klimatyzatorze. A nazywa się ona fachowo osuszanie powietrza. Niby 25 tam jest pokazane, ale nie leci 25. No, tylko leci takie chłodne powietrze. Nie wiem, jaka to jest temperatura. Głównie chodzi o to, że osuszam teraz, wysuszam tu wszystko, bo tu wilgoć była straszna. I no pleśń się wdawała w niektóre rzeczy, więc postanowiłem, że tu troszeczkę osuszymy. A jeżeli chodzi o klimatyzację, funkcją osuszania, to powiem, jest to petarda. Naprawdę niewielki czas, niewielka ilość czasu, żeby wysuszyć takie pomieszczenie. Wiem, malowałem w domu, włączyłem u siebie i to po godzinie ściany były suche. Wszystko było suche, z okien, do połowy okien była woda, tryb osuszania, cyk. Po godzinie wszystko było suche. Nawet ta woda z okien znikła, nie mogłem w to uwierzyć. To była żywa woda w kroplach, lała się po oknie. <laughs> I wszystko osuszyło. I tak samo tutaj chcę, żeby troszeczkę osuszyło. Włączę plus 8 i jadę do domu. To jest tyle z nowin, jeżeli chodzi o co tutaj się wyrabia. Aha, jeszcze jedna sprawa. Te niektóre, jak one się nazywają, skrzypy, pociągałem. I dużo wyszło, tak normalnie wyszło, a niektóre siedzą twardo i wypuszczają ogonki, czyli tylko tyle mi się z tych dzióbków, z dzióbków tych, tylko tyle się przyjęło. To uważam, że i tak jest spory sukces.
Natomiast co dalej? Wdarł mi się tutaj przędzior. Już powycierałem te wszystkie bananolce, to wszystko. Generalnie tutaj w tych maurelasach przędziorek. Zielony, mały potworek, który siedzi na liściach i wysysa soki z bananów. No, więc powycierałem. To jest doraźne tylko, doraźna metoda, a tak naprawdę czeka mnie kupienie preparatu i każdą z osobna roślinkę od spodu liści wszędzie takąś mgiełką delikatną zbryzgać, oczywiście włączając funkcję osuszania, żeby nie zgniło, żeby nie było podobnie jak u Henia. Nie wiem, czy tak dokładnie o to chodziło tam, czy nie, ale Henio też czymś tam zbryzgał, a potem zgniło wszystko. Spleśniało czy zgniło, nie pamiętam. Henio, popraw mnie w komentarzu. Przeczytajcie sobie w komentarzu, czy tak naprawdę tak było, czy inaczej. O ile Henio to obejrzy. <laughs> No, także osuszamy. Na przędziory muszę coś skutecznego załatwić. Chyba że macie coś takiego mega fajnego, co naprawdę działa. A jak nie, to przedzwonię w jedno i drugie, trzecie, czwarte miejsce do odpowiednich służb, które być może będą wiedzieć. Znaczy oni na 100% będą wiedzieć. Ale ja nie wiem, czy takie coś będę mógł dostać w sklepie. No. Bo te mydliny czy coś tam, ja próbowałem to kiedyś w zeszły sezon na liliach drzewiastych chyba bodajże. Nie liliach. Na czymś tam próbowałem. No w momencie, kiedy popryskałem, to nie było, ale za tydzień znowu było zawalone. Tylko że tam chyba były mszyce, a nie przędziorki. Chyba o to chodziło. Dobra, ja się na tym nie znam w takich wynalazkach, więc nic wam ciekawego nie podpowiem. Powiem wam, że Kordylina Red Star bardzo mi się podobała, ale wygląda blado przy tym chłopku. Kordylina chłopiec. <laughs> Naprawdę, taka bordowa roślina, a to jest naprawdę takie Pinkie Pie. <laughs> No, posuszę tu jeszcze z pół godziny. Niech to wszystko obeschnie, żeby ta pleś stąd zniknęła. Klimatyzator ma jeszcze funkcję jonizowania, ale czy ja wiem, czy tu jest sens jonizować cokolwiek, po co? Od razu włączę funkcję o 8 stopni i niech utrzymuje tu 8 stopni. Nie będę już wietrzył, bo na dworze mży. I napchałbym tu z powrotem wilgoć, a ja właśnie tego nie chcę, żeby tu była wilgoć. Generalnie muszę coś pomyśleć, bo na przyszły sezon magazyn musi być zwolniony.
A ja nie będę miał gdzie tego wszystkiego schować. <laughs> Oczywiście kolekcja się cały czas powiększa. Patrzcie, ile tego jest. Ja pierniczę. A już nie wspomnę, że swoje nasionka chyba z 50 sztuk tych Fortunej Wagner, co zerwałem ostatnio, wysiałem do doniczek <laughs> i czekam, aż wzejdą, Boże, nigdy dość. A oprócz tego ktoś mi tam przysłał nasionka i też wysiałem te nasionka. Tam chyba karłatki jakieś czy coś. W Waszyngtonie karłatki, bodajże jakaś juka i bodajże agawa. Też powysiewałem, ciekawy jestem, czy coś z tego będzie. A tak, to nic. Tu na zimowni to nie sądzę, żeby jakieś fajerwerki w sensie niepowodzenia były do wiosny. No te banany lecą, te liście jeden za drugim, jeszcze przędziory teraz. No ale to jak banany, jak banany, no wiadomo, zawsze tak było. Tutaj mało światła jest praktycznie w ogóle, więc liście na pewno polecą. Zresztą widać po tych moich dużych bananolcach. Ja tych liści nie obcinam, bo to jest pożywka. Jeszcze te 3 miesiące i tak naprawdę obetnę wszystko, pień będzie cały i będzie sobie dalej po prostu rósł. Taki plan. No taki plan. A jak będzie, nie wiadomo. Ten też już wyżarł wszystkie swoje liście. Tu można zobaczyć, o, one już takie były. No po prostu suche takie wisiały. Ten też już tutaj pomału obrywa, wysycha. Tutaj też już narożnik wysycha. Więc pień broni się jak może. Zostały obcięte daleko te ogonki liściowe. Jak tu obeschło, to po prostu w miejscu obschnięcia i załamania się liścia zostało obcięte, bo to jest jeszcze twarde. Ja popełniałem błąd, bo krótko obcinałem, a potem to szybko zasychało i odpadało i on jest taki cieniutki teraz, a był taki, że się nie mieścił w tym. A tutaj do samego końca niech pobiera sobie energię z tych ogonków liściowych, póki są pełne, jędrne. Przecież jak ja bym to teraz uciął, to by się jedna wielka woda wylała. No to po co mam to ucinać? Niech to wysycha sobie sukcesywnie, dopiero na wiosnę ładnie się przykróci i będzie sobie już rósł w górę. A propos tej pleśni, to wam pokażę. O, na przykład tu. Ale basiok to jest suche, basiokowi chyba nic nie będzie. O, tam też widać. Szczerze nie robię sobie za bardzo nic z tego, a tym bardziej nie będę pryskał niczym na to, bo pod tym jest idealny. Tak samo jak są w gruncie, w tych liściach, w tych pudłach, to też takie są, więc nie będę się tym przerażał. Cała reszta super. Mandarynka na chwilę obecną jeszcze ma liście, czyli w tym roku może będę miał owoce. Kurczę, o tej porze roku, jak trzymałem w łazience, to już dawno liści nie miała. W tej chwili jest idealna. No tu warunki ma przeidealne. W ogóle zobaczcie tą zieleń. Nie. No, kolorek jest zacny, powiem wam.